Wal tu, patrz, tu wal, tu wal, w te rufy, okej? Te rufy tu na, na środku.
Zamknęli, zamknęli górę, zamknęli górę.
Wal, ej, wal w te rufy.
Kto to zamyka?
Wal w, nie
<laughs> Ten
Jakie?
w tam.
traktor jest genialny.
<laughs> Tutaj?
To jest dwieście I Q. Nie, tu wal, tu. No nie no, <laughs> co ty robisz?
Chłop co rajduje, no
Ja tak nie...
Dobrze, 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 o
głupi jesteś.
No, no to pi, no to dobra, odsuwaj się.
to i to, dobrze.
Dobra, wal tam. Na środku są sępy.
Czegoś ci nie robi pod odcinek.
Tylko patrzcie na górę, to jest
Chłopaki, chłopaki.
Za pieniądze mamy kupione ceki, oczywiście, że tak.
Ostatnio. Ostatnio. Szybko ostatnio.
To jest no, no, dobra.
Kupiłem im ceki, no.
Otworzę. Leżą. Jeszcze jeden.
Z nią bawić. Już kolejny pierwszy ammo.
Ja idę im na plecy z mapem.
Sześć H P.
Od pleców będę.
Kurwa, ja padnę przez to. Bandaże już mi podjebał.
O nie, nie, jeszcze na amunicji na tym.
Bo mi akurat staminy zabrakło. Ej, ej, dwieście. Otworzyli. dwieście I Q.
Amunicji już nie ma.
Idź za tą szafę.
Gdzie jest
To idź więcej, po więcej ceki i tu się walnie środek.
Nie, nie, nie.
A są dach czy nie?
Tak, są.
Bo ja będę plec zara.
Otworzyli piętro niżej.
Tak, jest Bolek dach, jest Bolek dach.
Ej, ej, patrz Simon, Simon, tutaj otworzyli, jest hatch i ammo do mapy i map.
Odsuń się.
Maple na full.
Ile to będzie miało H P, jak walnę jeszcze jedną sekundę?
Ammo.
A, to chyba nie wiem.
Chyba nas nie zbanuje, dopóki przewiercimy wam bazę, wiecie?
Granaty, granaty. Granaty będzie trzeba.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Granaty, granaty. Granaty, granaty.
Ra maple w druma, w drumie.
Jest H P.
Jest dwóch na dachu, dwóch też.
Mam, mam granata, mam granata, odsuńcie się. Otworzy się, otworzy się.
Right pod ity. Ity. Nie otworzyło.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
Maple w drumie.
A, i on tu siedzi.
Jeden jeden.
Zamknął hacza.
Rajd dla rajdu, okej, okej.
Maple w drumie, right dla ity.
Są tam, są tam, uważaj.
Leży.
Fryzjer.
I tak rajd kupiony.
Leży. Bedrola widzę tam. I blikowe ściany.
Trzeci.
No.
Kolejny.
Czwarty.
Nice.
Nice.
S.
Tu jest czajnik.
I otworzył, zamknął drzwi.
Nie, ja tu spadłem. Ja idę na homa, bo ja tu spadłem, jestem w niczym w sumie.
Ja, ja idę też home, ja idę też home, jestem pełny.
Nie, ty Kaczmar jesteś na górze!
Maple.
Ty zostań, Kaczmar!
Ale no...
Bez kitu.
Ja jestem pełny,
Jesteś jedyny.
Kampy na tych.
chłopaki.
Ale co?
To poczekaj, się ktoś do ciebie może tepnie.
Ale ty tam musisz być, Kaczmar, bo my inaczej już nie wyjdziemy stąd, mamy porajcie.
Ej, łóżko tu mają, łóżko tu mają, łóżko tu mają, łóżko tu mają.
Tam ma, ej, tu ma jedno łóżko, patrz. Ka-, tu ma jedno
Jezu, ja tu mam
To
łóżko, fryzjer.
beda, jestem w niczym.
dwóch ma łóżko, to dwóch ma łóżko.
Rzucają mi najdy, rzucają mi najdy. Rzucają mi najdy w ten traktor.
Przez na bazie. Hmm.
Dobra, nie wybuch.
Tutaj dwa łóżka są.
Dobra, homuj jak musisz, ja, jak masz te ity.
Nie, będę go blowował.
Ja tepam za osiemnaście sekund, do kogo?
No, zabił mnie Chrissy, super. Ja miałem detonator. Nie ma już nikt deto. Ja nie mam tam beda, po prostu super.
Bed.
Ty Bolek wszedł do góry, weszli, weszli.
Kurde.
Mam jeden amo tylko.
Jest, jeszcze Adrom.
Mam tylko jeden amo.
Jest ich tam trzech.
Ajaj. Chodź, dam ci ammo,
T P
Mam jeden amo tylko.
chodź.
X, ale
Masz, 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 rzuciłem.
Tyle kamo.
Akceptuj.
Trzeba kampić, trzeba kampić, bo jak Bolek się wbije, to po nas.
Akceptuj, akceptuj.
Otwierają chyba ściany tutaj.
Zamknął mnie! Zamknął mnie w pokoju jeden na jeden. Zamknęli mnie, dobra, no to posiedzimy troszkę.
Amo nie mam.
Kup, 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 kup. Schowaj się za generator i kup.
Zbierz te pompy, bo nie mieć.
One nie mają ammo, my je zestripowaliśmy.
Idziemy home im plecy
Masz amo? Kapsel, masz amo?
Ej,
robimy?
Gdzieś?
ej.
Szef zabił Skripiego!
Ej, chodź tutaj.
Kapsel, masz amo gdzieś?
Zabiłem, zabiłem.
Tu, tutaj był, tutaj jest jeden.
Mam tepać, mam tepać, mam tepać?
Wal.
Tepa, pan obcinacz.
Ja
Akceptuj
Zamo, zamo,
czekam.
obcinacz.
zamo do bunta.
Skrifi, Skrifi był z full mapem.
Amo do bunta znowu potrzebne.
Dobra, ja i... Python, bo tam jeszcze depo leży.
Leży!
Ja idę po ceki,
Timba!
Ja ci dam ammo.
ja idę po ceki.
Pokój mu otworzyłem,
No
Ej, iść po ceki?
pokój mu otworzyłem.
Iść po ceki? Iść po ceki?
Pokój mrówy tu jest.
Masz, masz, masz dwa.
Dostałem, dostałem od boku, kurwa, twoja matula.
Tu jest
Ja
Masz dwa ammo.
pokój mrówy.
pierdolę.
On do góry jest.
Gdzie amo?
Jest mój, on jest mój nick.
Leży kolejny.
Gdzie amo?
Mój nick jest.
Otwórzcie mnie.
No nie da się, nie wiem.
Macie amo?
Otwórzcie mnie.
Co jest?
Ajsa zamknęli. Otwórzcie mnie.
Ej, dobra, do kogo się będę mógł tepać przez tam?
<laughs> Dawaj do mnie.
Do mnie, do mnie.
Nie wiem.
Do, do nas tepa już.
Do kapsela czy do...
Zszedł na dół, szedł na dół, szedł na dół. Zszedł na dół, Bolek.
Do mnie nie.
W pięciu w T P R.
Hmm.
Ja zbieram wszystkie pompy, żeby nie ściągnęli rufa.
Nad nami zrobiłem
A ja tam przyjdę z mapem na plecy.
Wywalam ci pompy.
Zeskoczył jeden, dwóch,
Kapsel wywal.
O, tu kurwa wyszedł.
dwóch skacze Bolek jadrą.
Kapsel wyfar... Wrzuciłem ci tam pompy jak coś.
Ty, kurwa, ty. Ej, góra, góra.
No, co?
Co jest, jamy... Jameuszku, co jest?
Skoczyłem. Ale mają dziwną bazę w ogóle.
Jameuszek, co kurwa dziesięciu wystrzelał.
Ja pierdolę, serio miałem laga? Nie wiem, nie chcę się kurwa grać, tylko mieć
Kolejny leży.
Weź ten w końcu net wymień se Python, bo ty co chwilę umierasz przez lagi.
lag.
Leżą chyba wszyscy. Wszystkich zabili.
A twoim ja bym nie mógł grać tak.
Oni nie mają już bedroli, oni nic nie mają. Mają tylko szafy, a bedrole są na samym dole.
Wchodzę na dół, wchodzę na dół, wchodzę na dół i plantuję ceki.
Nie, bo jest sentry.
Bedrole są na samym dole, a drabina.
Tu jest kogoś mapelek jeszcze.
Uważajcie. Uważajcie, to Bolek jest na, na górze, na dachu jest Bolek.
Mapy i... Patrz traktor, kapsel, patrz traktor, spoko? Kapsel.
A gdzie jest czajnik?
We, weź, wystrzelajmy tę amunicję z tej senterki śmiesznej.
Bez kitu.
Bo to bez sensu się z nią bawić. Wystrzelajmy pierwsze ammo.
Ja idę im na plecy z mapem.
pięć H P.
Od pleców będę.
Kurwa, ja padnę przez to. Bandaże już mi podjebał.
O nie, nie, jeszcze na amunicję.
Bo mi akurat staminy zabrakło. Ej, ej, dwieście, otworzyli. dwieście I Q.
Amunicji już nie ma.
Idź za tą szafę. To idź więcej, po więcej ceki i tu się walnie środek.
Nie, nie, nie.
A są dach czy nie?
Tak, są.
Bo ja będę plecy zaraz.
Otworzyli piętro niżej.
Tak, jest Bolek dach, jest Bolek dach.
Ej, ej, patrz Simon, Simon, tutaj otworzyli, jest hatch i ammo do mapy i map.
O,
Maple na full.
Ile to będzie miało H P, jak walnę jeszcze jedną setę?
Ammo.
A, to chyba nie wiem.
Chyba nas nie zbanuje, dopóki przewiercimy wam bazę, wiecie?
Granaty, granaty. Granaty będę strzelał.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Granaty, granaty. Granaty, granaty.
Ra maple w druma, w drumie.
Jest H P.
Jest dwóch na dachu, dwóch dachu.
Mam, mam granata, mam granata, odsuńcie się! Otworzy się!
Rajd pod ity.
Otworzy się!
Nie otworzyło.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
Maple w drumie.
A, i on tu siedzi.
Jeden
Zamknął kata.
Rajd dla rajdu, okej? Okay?
Maple w drumie, rajd dla ity.
Są tam, są tam, uważaj!
Leży.
Fryzjer!
I tak rajd kupiony.
Leży. Bedrola widzę tam. I blikowe ściany.
Trzeci.
No.
Kolejny.
Czwarty.
Nice.
Nice. Co jest czajnik?
Blik otworzył, zamknął drzwi.
Nie, ja tu spadłem! Ja idę na homa, bo ja tu spadłem, jestem w niższym w sumie.
Ja, ja idę też home, ja idę też home, jestem pełny.
Nie, ty Kaczmar jesteś na górze!
Maple.
Ty zostań! Kaczmar!
Bez kitu.
Ty się
Ja jestem pełny,
Kampy na tych.
boję.
chłopaki.
Ale co?
To poczekaj, się ktoś do ciebie może tepnie.
Ale ty tam musisz być, Kaczmar, bo my inaczej już nie wyjdziemy stąd i mamy porajcie.
Ej, łóżko tu mają, łóżka tu mają, łóżka tu mają, łóżka tu mają.
Tam ma, ej, tu ma jedno łóżko, patrz. Ka- tu ma jedno łóżko.
Jezu! Ja tu mam beda!
Tu dwóch ma łóżko, tu dwóch ma łóżko.
Jestem w niczym.
Rzucają mi najdy, rzucają mi najdy. Rzucają mi najdy w ten traktor.
Co jest na bazie? Hmm.
Dobra, nie wybuch.
Tutaj dwa łóżka są.
Dobra, homuj jak musisz, jak, jak masz te ity.
Nie, będę go byłował.
Ja tepam za osiemnaście sekund, do kogo?
No, zabił mnie Creepy, super. Ja miałem detonator. Nie ma już nikt deto. Ja nie mam tam beda, po prostu super.
Bed.
Ty Bolek wszedł do góry, weszli, weszli.
Kurde.
Mam jeden ammo tylko.
Jest, jest Adrom.
Mam tylko jeden ammo.
Jest ich tam trz- trzech.
Ajaj. Chodź, dam ci ammo,
T P
Mam jeden ammo
chodź.
X, Ale...
tylko.
Masz, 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 rzuciłem.
Tymek ammo.
Akceptuj.
Trzeba kampić, trzeba kampić, bo jak Bolek się wbije, to po nas.
Akceptuj, akceptuj.
Otwierają chyba ściany tutaj. I zamknął mnie! Zamknął mnie w pokoju jeden na jeden. Zamknęli mnie, dobra, no to posiedzimy troszkę.
Ammo nie mam.
Kup, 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 kup. Schowaj się za generator i kup.
Zbierz te pompy, powinien mieć.
One nie mają ammo, bo je zestripowaliśmy.
Idziemy home i plecy
Masz ammo? Kapsel,
Ej,
robimy?
masz ammo się podzielić?
Szef zabił Screepy'ego!
tu, ej. Ej, chodź tutaj.
Kapsel, masz ammo się.
Zabiłem, zabiłem.
Tu, tutaj był, tutaj jest jeden.
Mam tepać, mam tepać, mam tepać?
Wal.
Tepa, pan obcinać.
Ja tu czekam.
Akceptuj obcinać.
Zamo, zamo. Zamo do bunta.
Skrifi, Skrifi był z full mapem.
Ammo do bunta zamo mi potrzebne.
Dobra, ja i... Python, bo tam jeszcze deto leży.
Leży.
Ja idę po ceki,
Timba.
Ja ci dam ammo.
ja idę po ceki.
Pokój mu otworzyłem,
Nice,
Ej, iść po ceki?
pokój mu otworzyłem.
Iść po ceki? Iść po ceki?
Pokój mrówy tu jest.
Masz, masz, masz dwa.
Dostałem, dostałem od boku, kurwa, twoja matula. Ja
Jest pokój mrówy.
Masz dwa ammo.
pierdolę.
Do góry.